Cześć. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj przyszła do mnie kolejna przesyłka z AliExpress. Zamówiłem sobie taką podstawkę pod stopkę do motocykla. Dzisiaj paczuszka dotarła. Zaraz sobie ją rozpakujemy. Zobaczymy, jak ta podstawka wygląda i spróbuję zamontować do motocykla. Podstawka tak się prezentuje. Tu jest imbusik. Tak mniej więcej wygląda. Zaraz sobie wyjdziemy do garażu, wyciągniemy motocykl i spróbujemy zamontować. Jesteśmy w garażu. Podstawkę pod stopkę zamontujemy do tej oto Aprilii. Zawsze się boję, że motocykl mi się przewróci. Ta stopka jest strasznie mała. Mam takie wrażenie, że zapadnie się, jak motocykl stawiam. Dlatego kupiłem tą podstawkę. Mam nadzieję, że będzie pasować. Zaraz ją rozpakuję i zabiorę się za montaż. Podstawkę wyjąłem z woreczka. Słuchajcie, tutaj w drugim woreczku był imbus. Jakiś kawałek gumy. Żeby ją założyć pod stopkę, muszę tu odkręcić tą blachę. Blaszka odkręcona, śrubki wykręcone. Tak to teraz tu wygląda. Musimy teraz podłożyć, to jest aluminiowe, ta podstawka. Musimy ją teraz podłożyć pod stopkę. W tym celu muszę przechylić motocykl, aby ustawić dobrze tą podstawkę. Jak widzicie, podstawkę ustawiłem, włożyłem, pasuje idealnie. Teraz nakładamy sobie tą ozdobną blaszkę. No i zakręcamy trzy śrubki. Bałem się trochę, że to nie będzie pasować. Jak widać, stopka jest uniwersalna. Pasuje do chyba większości motocykli.
No i podstaweczka zamontowana, śrubki dokręcone. Słuchajcie, na początku jak to zamawiałem, bałem się, że ta podstawka nie będzie pasować. Jak widzicie, pasuje idealnie. Myślałem, że ona będzie jakaś taka duża, będzie to szpetnie wyglądać. Fajnie nawet to wygląda, nie rzuca się w oczy. Są różne kolory tych podstawek, żółte, czerwone, srebrne, czarne, niebieskie. Do wyboru, do koloru. Słuchajcie, teraz sobie tą podstawkę podniosę. Jak widzicie, nie jest duża, fajnie wygląda. Nie wygląda to źle. Na pewno motocykl na niej będzie stabilniej stał. Nie będzie obawy, że się zapadnie w grząskim gruncie. Także na tym kończymy ten film. Zapraszam Was na moje kolejne filmy. Cześć!